Ty mówisz, znasz mnie, ja mówię nie. Mój teraz ruch, ja rozgrywam grę. Wiele rzeczy, które robiłem nieraz źle, nie powinny wejść w rzeczywistości dzień. Wiara we mnie drzemie, że marzenie to nie sen, a to, co teraz robię, idzie prosto w mój cel. Jedno ci powiem, człowiek uczy się na błędach, na mej bani nieraz czuję konsekwencji piętna. Wiem, popełniłem wiele złego, no i co z tego? Nie zmienię przeszłości, farba zawsze na tych rękach pozostanie. Jej nie widać, całe łapy ujebane. Godzę się na to, co było, wnikam w to, co się stanie. Wołam stale z tym koksem, krótko jadę. Myślę, że z przeciwnościami sobie poradzę. Mina na twej twarzy zbladła nieco. Tak myślałem, jesteś kolejnym z tych, co ferment sieją.
Piąć się wyżej, zmieniać swoje życie ma osoba inna niż wydaje ci się.
Inna.
Myślałeś, że przewidzisz to, jaki jestem. Pojebało ci się, kończę z tobą jednym gestem.
Piąć się wyżej, zmieniać swoje życie ma osoba inna niż wydaje ci się.
Inna.
Myślałeś, że przewidzisz to, jaki jestem, pojebało ci się. Kończę z tobą jednym gestem.
Ty mówisz, znasz mnie, ja mówię nie, bo znają mnie tylko ci, którym oddałem serce i krew. Nieraz za nich przelałem. Bardzo się starałem, by być wobec nich fair. Bez żadnych gier, które idą w parze z kłamstwem. Ręce i tak brudne miałem od zabawy chwastem. Tym, który rósł gdzieś pod lasem w plenerze. Planuję z tym zerwać kiedyś i żyć w nowej erze. Więc nie mów, że znasz mnie, bo cię nie kojarzę. To, że dealowałeś, nie znaczy, że masz tu szansę, awanse. Niech usiądzie tutaj i słucha, jak moja liryka dociera do pana ucha. Słuchaj, życie zależy od gruntu, po jakim stąpasz, od horyzontu, na który spoglądasz. Aby przetrwać tu, musisz na lewo mieszać. To cienka linia, więc nie przesadź. Piąć się wyżej, zmieniać swoje życie ma osoba inna niż wydaje ci się.
Inna.
Myślałeś, że przewidzisz to, jaki jestem. Pojebało ci się, kończę z tobą jednym gestem.
Piąć się wyżej, zmieniać swoje życie ma osoba inna niż wydaje ci się.
Inna.
Myślałeś, że przewidzisz to, jaki jestem, pojebało ci się. Kończę z tobą jednym gestem.